Witam Was serdecznie. Osoby, które obserwują moje media społecznościowe, zapewne zauważyły, że od pewnego czasu zajmuję się również malarstwem na płótnie. Część obrazów właśnie trafiła jako nagrody na zrzutkę filmu Jasyr. Chcesz wesprzeć produkcję filmu, a przy okazji zostać właścicielem jednego z namalowanych przeze mnie obrazów? Zachęcam do wzięcia udziału w licytacji. Kamieniec Podolski. Obraz przedstawia panoramę twierdzy kamienieckiej. Mój pierwszy obraz namalowany na płótnie na potrzeby filmu Jasyr pojawia się w jednej ze scen. Farby olejne i akrylowe na płótnie sześćdziesiąt razy czterdzieści centymetrów. Uwaga! Płótno jest delikatnie uszkodzone. Zawiera niewielkie przecięcie, które jednak jest zauważalne, gdy obraz wisi na ścianie. Cena wywoławcza wynosi czterysta złotych. Husarz. Obraz przedstawia popiersie husarza w szyszaku, zbroi husarskiej i skórze lamparciej. Jest to mój drugi obraz namalowany na płótnie w lipcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Rozmiar to sześćdziesiąt razy czterdzieści centymetrów, namalowany farbami akrylowymi. Cena wywoławcza wynosi pięćset złotych. Wilk. Obraz przedstawia wilka pijącego wodę z rzeki w pogodny dzień. Wilk jest spokojny, dobrze patrzy mu z oczu, jednak w odbiciu w wodzie dostrzec można drapieżne spojrzenie. Namalowany przeze mnie w sierpniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Farby akrylowe, rozmiar pięćdziesiąt razy czterdzieści centymetrów. Cena wywoławcza to siedemset złotych. Święty Jerzy się nie boi. Obraz namalowany przeze mnie w sierpniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku przedstawia szaloną szarżę świętego Jerzego na z pozoru niepokonanego olbrzymiego smoka. Smok, nie zdając sobie jeszcze sprawy ze swojego marnego losu, rozpościera skrzydła i zieje triumfalnie ogniem w niebo. Święty Jerzy nie okazuje żadnych objawów strachu. Farby akrylowe, format sześćdziesiąt razy pięćdziesiąt centymetrów, cena wywoławcza wynosi tysiąc złotych. Archanioł Michał. Obraz namalowany przeze mnie w sierpniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku przedstawia świętego Archanioła Michała tuż przed zadaniem śmiertelnego ciosu diabłu. Farby akrylowe na płótnie, format siedemdziesiąt razy pięćdziesiąt centymetrów. Cena wywoławcza wynosi tysiąc trzysta złotych. Jasyr. Obraz namalowany w lipcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, który posłuży za oficjalny plakat filmu Jasyr. Przedstawia pana Ruszczyca z zakrwawioną szablą i zarzuconą przez ramię przerażoną Aneczkę. Niesie ją przez tłum jeszcze bardziej przerażonych Turków i Tatarów w czasie bitwy chocimskiej. Format obrazu to osiemdziesiąt razy sześćdziesiąt centymetrów, namalowany farbami akrylowymi. Cena wywoławcza wynosi tysiąc pięćset złotych. Ułani. Obraz namalowany we wrześniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Przedstawia ułanów Wojska Polskiego na koniach, wychodzących z lasu, jadących kolumną przez spokojne pole wieczorową porą. Farby akrylowe sto dwadzieścia razy czterdzieści centymetrów. Cena wywoławcza obrazu to tysiąc siedemset złotych.
Zachęcam do wzięcia udziału w aukcji. Zostań właścicielem jednego z pierwszych obrazów namalowanych przez autora filmu, jednocześnie wspierając i umożliwiając wyprodukowanie jednego z najbardziej epickich filmów historyczno-przygodowych, jakie mieliśmy okazję zobaczyć w polskiej kinematografii. Zachęcam również do odwiedzin na moim Instagramie, by być na bieżąco również z tą nową formą mojej twórczości. Linki do Instagrama oraz zrzutki filmu wyświetlają się teraz na ekranie oraz można je znaleźć w opisie pod filmem.